Dzień dobry, witam w akcji SKOLWIN czyta. Dzisiaj spotkanie z Marią Konopnicką, Pranie. Pucu, pucu, chlastu, chlastu. Nie mam rączek jedenastu, tylko dwie mam rączki małe, lecz do prania doskonałe. Umiem w cebrzyk wody nalać, umiem wyprać, no i zwalać. Z mydła zrobię tyle piany, co nasz kucharz ze śmietany. I wypłuczę i wykręcę, choć mnie dobrze bolą ręce. Umiem także i krochmalić, tylko nie chcę się już chwalić. A u pani? Jakże dziadki, czy też brudzą swe manatki? U mnie? Ach, to jeszcze gorzej, zaraz zdejmij, co się włoży. Ja i praczki już nie biorę, tylko co dzień sama piorę. Tak to praca zawsze nowa, gdy kto lalek się dochowa. Dziękuję.